Kochani, dziś zajmiemy się również ważnym tematem, szczególnie dla wielbicieli zwierząt. Tutaj zapraszam.
Mamy.
Chodzi o oglądanie rybek.
Mamy.
Wiele ludzi mnie pyta, jak prawidłowo oglądać rybki. Zobaczcie. Zobaczcie, gdzie jest wysokość moich oczu. Gdzie są rybki. Nie ma. Po prostu nie ma. Ja kogoś zapraszam na oglądanie rybek, a ich nie ma. Po prostu nie ma. Teraz zobaczcie. Stoisz tu, patrzysz. Nie ma. Nie ma. Trzeba odpowiednio wzrok skierować na to miejsce, gdzie... O, i czasem trzeba użyć nóg. W ostatnim filmiku mieliście element chodzenia, to jest taki kolejny level. I teraz patrzcie, widzę wszystko. Proszę pokazać. O. Widzicie? Od razu wszystko się rozjaśnia, jak tylko kucniecie. I wszystko, absolutnie wszystko widać. Więc dwie sprawy proszę zapamiętajcie. Ruszamy nogami i odwracamy się. Dwie osie. Dziękuję. Wasz wujek. Dzięki.